Witajcie drodzy widzowie bardzo serdecznie, ja jestem Ruinator, a dziś zwiedzimy sobie prawdziwą perełkę polskiego urbexu, czyli opuszczony dom, który jest w stanie niemalże idealnym. Jest on pełen bardzo ciekawych artefaktów z czasów P R L u i nawet starszych oraz co ciekawe, w środku domu znajdują się karteczki i informują one o tym, że ktoś kiedyś chciał ten dom kupić, jednak dlaczego do transakcji nie doszło, a dom po dzień dzisiejszy stoi opuszczony? Tego spróbujemy dowiedzieć się na dzisiejszej eksploracji i spróbujemy odkryć jego sekrety. Także ja już nie przedłużam. Jeśli chcecie wesprzeć moje wyprawy, wiecie co robić, macie tutaj różne opcje. No a my zaczynajmy eksplorację. Wchodzimy najpierw w takie krzaki. One prowadzą nas do tej dużej posiadłości. Dużo wyschniętych traw. Mamy tu jakąś studzienkę, także trzeba uważać. Tu mamy jakieś dosyć nietypowe roślinki, które no nie kojarzą się za bardzo z takim miejscem. A tu mamy siatkę starą. Mały widok na dom z zewnątrz. Widać tutaj takie... Widać, że ma taki przedsionek. Tu mamy wychodek i jakąś stertę gruzów. A tu mamy nasze domostwo. Można sprawdzić wychodek szybko, ale najpierw pokażę wam, że do domu jest wejście. I... Ale będzie trzeba przecisnąć się przez taką oto szybkę, co będzie bardzo trudnym zadaniem. Drzwi się otworzyły od wiatru, całkiem ciekawe. Widać, że jest całkiem ciekawie zachowany dom, już mamy miotłę. I widać, że jest, czuć ten charakterystyczny, ruinny zapach jak w domu szatana. Już mi się podoba. Mamy włącznik światła. Prąd, bo się można spodziewać, nie działa. Tu jest żaróweczka. I pora na pierwsze starcie z tym domem. Mamy piwnicę. Widać, jakby był taki troszkę może i remontowany. Całkiem ładna klatka schodowa. Wygląda interesująco i zaraz go zwiedzimy dokładniej. Dobra, byłem na małym rekonesansie zobaczyć, czy nie ma żadnego większego przypału. Jest mały problem, ponieważ złamał mi się statyw, którym nagrywałem. Nie wiem, jak to się stało. No i... Ale na szczęście mam już nowy zamówiony. Dobra, mamy tutaj takie rzeczy jakby właśnie remontowe, kalosze stare. Środki higieniczne. Piwnicę chyba sobie zostawimy na sam koniec. Spray na muchy. Czekajcie. Jakaś kartka. O kurde. To wygląda ciekawie. Jesteśmy zainteresowani kupnem pana działki. Taka karteczka. Zobaczymy, czy światło działa. Prądu tu już chyba nie ma. Mamy tutaj jakieś... To nie trzeba zamazać, bo tu są takie rzeczy, które informują o tym miejscu.
Woda. Sofy. Łóżko, jakieś rzeczy. Ładny. Co my tu mamy? Jakiś but. Sporo rzeczy w garderobie. Po właścicielu dawnym. Czekajcie, poprawię statyw, bo naprawdę tak jak mówiłem, jest nim ciężko. Mamy sporo rzeczy. Musiałem tylko zobaczyć datę przydatności tej wody. Nie wiem, gdzie ona mogłaby być. Daty nie widzę. Tu mamy jakieś orzechy. O, a to co? Proroctwo królowej. O kurde. Całkiem ciekawe. Dobra, ten pokój uznałbym już za zwiedzony. Zrobię jeszcze zdjęcie tego kwiatka. Kurde, ciągle coś skrzypi. W sensie te drzwi. Może jeszcze tu zobaczymy światło. Ale ono nie działa. Dobra. Daruję sobie to pomieszczenie, ponieważ nie chcę wzbudzać jeszcze takich podejrzeń. Teraz chodźmy w tą stronę. Szafa z jakimiś kocami i tego typu rzeczami. Lusterko. O kurde. Lustro. Tutaj właśnie znowu jakieś wymiary na karteczce. Sporo rzeczy właścicielskich. Jakieś kurde. No ciekawe. Buty. Książeczki. Przepisy prawne, jakieś religijne książeczki. Ale to ładnie wygląda te regały. Naprawdę ten dom jest jednym z ciekawszych opuszczonych domów, w jakim byłem. Jak chodzi o stan zachowania, to już jest w ogóle klasyk. Co tu mamy? Jaka jest zawartość tego? Stare jakieś ciekawostki. Jakiś posążek. Telefon. O! Telefon stary, stacjonarny. Książeczki. Dobra. To byłoby na tyle z tego oto konkretnego pomieszczenia. Pozostało nam jeszcze sporo do zwiedzenia. Ten pokój miał nawet klucz. Ale fajna, fajna tutaj taka, być może do lodów taki pucharek. Trochę piwa, to jest kuchnia, widać.
To jest, jak widać, kuchnia. Mamy tutaj czajniczek, garnuszki. Zobaczymy z ciekawości, czy działa woda. Wody nie ma. Widać to gołym okiem. Kurde, nie będę tym za bardzo szarpał. Aha, tu mam jakieś, jakieś od słoików. I stara zastawa kuchenna. O kurde, to co to jest? Tego nie wie nikt. Hmm, dobra, nie będę wszystkiego do, mega, do, mega dokładnie patrzył, ze względu na to, że jesteśmy naprawdę w dużym mieście, wbrew pozorom. Ale tu mamy jakiś krzyżyk. Tu mamy zegar, który zatrzymał się na godzinie dziesiątej trzy. Czekaj, pokażę wam go. O, jeszcze obraz maryjny. Chętnie kupię ten dom. Proszę o kontakt. O kurde. Widać, że chętnych na kupno było dużo. Jeszcze lodówka. Spoiler jest pusta, dlatego sobie darujemy. Ale mówicie co chcecie, dom jest tak piękny. Naprawdę, nie wiem, czy pod względem zachowania i takiego klimatu to jest jeden z najpiękniejszych opuszczonych domów, w jakich byłem i to mówię na pewno z całą pewnością. A tutaj co mamy? Łazienka. Ale zapach, ja pierdzielę. Wanna. Wielki baniak z wodą. Jakieś tutaj mamy ciekawe rzeczy. Dobra. Kuchnia jest interesująca, ale w każdej kuchni jest praktycznie to samo, także tą łazienka, przepraszam. Aha, to drzwi zaskrzypiały. Patrzcie, tu mamy jeszcze coś takiego urokliwego. A my idziemy na strych. Maska przeciwgazowa, co jest? Mamy kolejne pomieszczenia. Jakieś takie sypialniane. Tutaj takie typowo stryszane. Widać, że mieszka tu rodzina bardzo religijna. Szybki rzut oka na strych. Sporo kartonów.
Walizki. Dobra. Kurde. Prawie bym się przewrócił, jak mocno się odepchnąłem od tej ściany. Mamy jeszcze trzy pomieszczenia. Dobra, tego nie będę nawet patrzył, bo jest puste. O, tu mam jakiś stary... Czekajcie. O kurde, nie wiem, czy się przecisnę. Ale dobra. Stary obraz. Co on przedstawia? Ach, te obrazy na strychu. Ale piękny. Ale to już trzeci raz jak... O kurde. Fajne. Trzeci raz jak spotykam stary obraz na strychu w opuszczonym domu. To mnie prześladuje, ale tako, takiego prześladowcę ja mogę mieć. Na końcu taki klimatyczny pokoik jakby... Tam mamy zdjęcie tego dziecka, które tu prawdopodobnie mieszkało. Być może to był faktycznie pokój dziecięcy. Telewizor stary. Kurde, w życiu bym się nie spodziewał taki telewizor. O kurde. Dobra. Może być, że część nadziemna domu zwiedzona. Została jeszcze piwnica, która raczej już tego co było nie przebije. No ale warto próbować. O, zapomniałem, że te drzwi przecież były otwarte. Nikogo nie ma. Wejdziemy sobie jeszcze do piwniczki. Która? O kurde, stary rower. Torebka. Hmm. Piwnica nie jest... Chciałem powiedzieć, że nie jest rozległa. Jest bardzo rozległa. Jak na piwnicę jednego pojedynczego domu. Tu mamy takie pomieszczenie kotłowniane. To jest chyba glebogryz... Nie, to jest kosiarka, ale ta, która mi przypomina glebogryzarkę. Nie wiem, co jest mam z tą nazwą. Konewka. Dosyć rozległa serio ta piwnica. Kocioł gazowy, który wciąż pracuje. Interesujące. Fajna lampa. O, ciekawe pomieszczenie, kolejne. I zostało nam ostatnie pomieszczenie, które jest... Nie, ostatnie dwa, przepraszam. Aha, dobra, to nie jest pomieszczenie, to ostatnie jednak, miałem rację. I tutaj mamy również jakieś takie fajne lampy, kosz na śmieci, kotły, bojlery. Dobra, to by było chyba na tyle, widzowie. Już tu dłużej nie będę, ponieważ każda chwila tu jest przypołowa, a poza tym, jak widzicie za oknem, jest już prawie zupełnie ciemno, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.